Weedy, posłuchaj mnie teraz uważnie. Za chwilkę przyjdzie taka głupia dziewczyna o imieniu Sara. Nie gryź! Nie! Weedy, nie! Popatrz na mnie. Popatrz na mnie. Popatrz. No. Przyjdzie taka Sara, która będzie tak: o Boże, moje Weedicki, Weedicki, moje dziecko, dziecko. Nie słuchaj jej, zlej ją. Udaj, że ci się to podoba, skacz tam. Ojejku, mamusiu, mamusiu, tak, tak możesz poskakać, ale potem połóż się i nie zwracaj na nią uwagi. Bo ona tak pogada, pogada i skończy. Przyjdzie, zaraz wejdzie, będzie się rozbierać, nawet się nie rozbierze i będzie tak do ciebie gadać. Więc zlej to i idź spać. Tak? No.
Śnieg pada. No, no to takie malutkie płatki. Cześć, moje dziecię! No już, moje dziecię! Ona kocha tak! Moje, moje, moje!
Weedy, wracaj. Pamiętaj, co ci powiedziałem. No.